Jestem u siebie, tak, naprawdę.
Tak.
Nawet nie myślałam, że życie mi tak się dobrze ułoży, chociaż było różnie. Męczyłam się jak mogłam, ale jednak dzisiaj jestem szczęśliwa. Mówię ci słowo z serca.
Z serca.
Nie, z serca. I zrobiłam to, co chciałam i byłam z tego bardzo, bardzo zadowolona, ale jednak przeżyłam swoje.
W zgodzie ze sobą.
Chciałam odejść od dzieci, od swoich, bo ich bardzo kochałam od początku, od pierwszej chwili, odkąd mi się urodzili, to ich kochałam i nie zostawię. I teraz jestem szczęśliwa, że na starość mam opiekę przy Bardzo mi, bardzo mi się cieszy.
<laughs>
To jest moje najświętsze słowo, jakie mogę dzisiaj powiedzieć. A że powiem szczerze, oj, nie przyjeżdżaj, bo pilnuj swojej rodziny. To tylko z serca. Rodzina jest najważniejsza.
Najważniejsze.
A były, nazywały się moje proboszczy pszczółki, oj, te pszczółki.
Pszczółki. <laughs> Misiu.
A ja nic, czego misiu, czego tu siedzisz?
Misiek. Tak, misiek.
Tak.
<laughs>
A bo mówię, dobrze zrobił. <laughs> Ja tak, o Boże, zamiast powiedzieć, że ty misio, powinien się podzielić z tobą. Ale ja powiedziałam, że dobrze zrobił, co twoje, to twoje.
Dbaj o swoje też.
Tak powiedziałam.
Dzielić się trzeba, ale dbać o swoje też trzeba.
Tak, tak. A czego mogę, czego nie mogę, nawet czoło mam kontrolę.
Mhm.
Takie kontrolę, ale naprawdę, że wiem, co robię. I zamiast, i to jest w moim sercu, żebyś wiedziała o tym, że to jest święta prawda.
Mm.
Nie życz nikomu tego, co tobie nie miło.
Tak.
Tak.
Nie rób tego, co tobie niemiło. Nie rób drugiemu tego, co tobie niemiło.
No.
Przykazanie miłości.
Tak, tylko majątek, ale i majątek dobry, jak się ma w sercu.
Nie. Do.
Tak.
Tak.
Co chwilę, że się coś tam robi w głowie, że nie tak.
Nie pamiętać.
Ale to moment.
Takie momenty są, nie?
To stosunkowo nie podobało mi się to dzisiaj na pasiece. Wolę swoich.
No masz piękną tą bluzkę, sama sobie ją uszyłaś.
No, Nie czekała na małżonek tam chwili na moje
Zawsze byłaś Zosia Samosia.
Tak.
<laughs> Niezależna.
Tak jest.
I uparta.
Tak. Ale jestem. Naprawdę, pomimo wszystko, ostatnie godziny, może godziny, może minuty, może nie wiem.
Lata jeszcze, lata.
Ale jednak jestem szczęśliwa, że mam przy sobie dzieci. Tak. Modlę się za nich, będę się modlić, a nie jak nie przyszłam na paradę. Tu, żeby paradować, bo o, mam to, mam to, mam to.
Masz siebie. I nie musisz, masz siebie.
Ja mam siebie. Mam siebie.
I to najważniejsze.
Tak, ładnie widzę.
Widzisz?
Tak.
Mhm. Ja też.
Trzeba być sobą.
Być sobą, tak.
Tak.
I być pewna w sobie.
Tak.
Pamiętasz, co to znaczy być pewna w sobie?
Ale
Zawsze mi to mówiłaś, jak byłam dzieckiem, żebym była pewna w sobie.
tak.
Wtedy jeszcze jak nie wiedziałam, co to do końca znaczy, jak zaczęłam studiować psychologię, to sobie pomyślałam być pewna siebie, a nie w sobie. A ty mi zawsze mówiłaś, bądź pewna w sobie, bo Pan Bóg złożył prawdę w tobie o tobie, więc bądź pewna w sobie.
Mówię ci, trochę mi się zrobiło nie wiadomo jak mnie ksiądz pocałował w rękę.
Tak, teraz na twoje urodziny.
Jak się pożegnał, to się zrobiło, Boże kochany, kim jestem?
Na mszy twojej. Jak ci się zrobiło?
Tak sobie pomyślałam, do czego ja doszłam, no co mi te kochany, ja bym chciała być sobą.
Mhm. Mhm. Ty jesteś sobą.
Tak, a teraz już jestem.
Jesteś sobą. Po prostu poczułaś się nieswojo.
Tak. Oj, tak.
<laughs> Zakłopotana.
Tak.
<laughs> Zakłopotana się poczułaś. Mhm.
Jeszcze tylko ci powiem to, ksiądz, ten co był u mnie, co pocałował rękę, to on mi tu pocałował.
Pocałował w rękę. Mhm. Mhm. Tak, tak. Pobłogosławił cię.
Obyśmy się spotkali za chmury.
Tak.
Bo nie, tak.
Tak powiedział.
Tak powiedział.
<laughs>